Witaj, ukochany synu. Czy podziękowałeś Bogu za ten błogosławiony dzień? Czy kiedykolwiek pocałowałeś i powiedziałeś kocham cię ukochanej osobie? Zrób to, aby twój dzień stał się bardziej wyjątkowy. Bądź bardzo wdzięczny za dobre rzeczy. Bądź wdzięczny Bogu, którego masz. Dzisiaj jestem tutaj, przynosząc kolejne piękne przesłanie od Boga do twojego dzisiejszego życia. Przyjmujcie z serca i dzielcie się z innymi braćmi. Bóg mówi, drogi synu, jesteś bardzo pobłogosławiony, a Bóg powołał cię do wykonania w twoim życiu wielkie cuda, wielkie błogosławieństwa. Wiem, że trudno jest uwierzyć, zaufać i zrozumieć działanie Boga, kiedy wszystko wydaje się tak odległe od naszej rzeczywistości. Ale wiara, którą nosisz w sobie, fas Deus, bądź wytrwały w swojej obietnicy. Nie przestawaj wierzyć w niemożliwe, nawet jeśli okoliczności przekraczają twoją pewność. Nie rezygnuj z tego, co twoje. Bóg chce, żebyś stanął na nogi. To czasem musi mieć tydzień trudne i być może bardzo męczące. Ale wiedz, że Bóg nad tobą czuwa, każda modlitwa, każde wołanie o pomoc dotarło do niebios. Możesz być pewien, że nadejdą nowe dni. Na razie bądź spokojna i uważaj na siebie. Bóg jest z przodu, ma kontrolę nad wszystkim. Bóg jest naszym Ojcem i naszą pomocą, bardzo obecny w naszych utrapieniach. Pamiętaj, Bóg nigdy nas nie opuszcza. Amen. Proszę o subskrypcję naszego kanału Błogosławieństwa, pozostawienie polubienia i udostępnienie tego przesłania błogosławieństwa dla trzy osób. Będziesz bardzo wspierał nasz kanał, mój bracie. Dziękuję bardzo. Niech Cię Bóg błogosławi.